Rabaszowska Natalia, mam 19 lat, pochodzę z Pszczyny. Jestem tegoroczną maturzystką. Ukończyłam liceum ogólnokształcące o profilu mundurowym. Należę do ludzi, którzy nie lubią nudy. Zaplanowany czas, pośpiech, staranie się być punktualną, co jednak nie zawsze wychodzi, to cała ja. Plany na przyszłość? Z pewnością zajęcie, w którym zagadki oraz wysoko postawione poprzeczki stawiane są ponad wszystko. Wierzę, że poprzez samozaparcie można osiągnąć sukces. Sport. Połączenie przyjemnego z pożytecznym. Długie spacery łączone rozmową z drugim człowiekiem. Koszykówka ze znajomymi, badminton przy grillu, czy trekking, przy którym zdarza się poślizgnąć na błocie. Tak, to jest to. Uporządkowanie spraw, na które wcześniej nie potrafiliśmy znaleźć czasu. Pomoc naszym bliskim, przemyślenia swojego dotychczasowego życia, a może i spraw sercowych. Myślę, że takie zatrzymanie świata podczas koronawirusa każdemu wyjdzie na dobre. Pojechać na koniec świata? Zastanawiać się praktycznie, co ja tu robię. Myślę, że takie dalekie podróże nie są potrzebne. Chciałabym z najbliższymi mi osobami objechać wybrzeże i tworzyć kolejne piękne wspomnienia. Myślę, że godną polecenia książką może być Nowa tożsamość Eweliny Dobosz. Książka porusza problemy związane z trudnymi tematami, zagadkami, pojawienie się nieznajomego z mroczną przeszłością, który zrobi wszystko, żeby błędy z przeszłości nie ujrzały światła dziennego. Przykładowy dzień kwarantanny zaczynam od porannej kawy. To ona daje mi napęd do działania. Oczywiście nie może zabraknąć czasu na jakąkolwiek aktywność. W przeciwnym razie dzień stracony. Ważna jest również regeneracja, gdzie czytam książkę lub oglądam film. A że wielkimi krokami zbliża się egzamin dojrzałości, to zbieramy motywację do działania oraz notatki. Sądzę, że po zakończeniu pandemii ludzie zaczną szaleć z zakupami, rozrywkami, spotkaniami towarzyskimi. Sporo czasu zajmie, aby świat wrócił do normalności, ale z pewnością odzyska utracone barwy już niebawem.